No, hej, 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 widzowie, to jest mój powrót na kanał. Tak, powróciłem na kanał. Długą sobie przerwę zacząłem robić, ponieważ nie, nie byłem powodu. Dobra. Zagramy dzisiaj sobie w FNAFa. Y, FNAF minigry. Okej. Ciekawy pomysł. Piu, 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 jedzcie, jedzcie. Darmowa pizza na cały tydzień. Dostaniecie ją za darmo i jeszcze do buzi. <laughs> O nie. To i tata. A ty, widzu, zasubskrybuj kanał. Ty też ja robię tą minigierkę, proszę. Dostał. Ja sobie wezmę kawałki pizzy. No ty grubasie, posuń się. Ja karmię tu dzieci. No Kurde. Jak mam teraz to ci wyłączyć? No. Niesprawiedliwe. Nie włączyłem tego, ale co się odwala? Hmm? Lak. Dobra, czy da się to jakoś włączyć? Dziękuję. Dobra.
Begin tape. Leaving dead space.
Ej, no kurde!
Three, two, one.
Nic nie zdążyłem.
The purpose of this tape is to test automated response times and reactions from vintage interactive attractions following audio stimuli.
Co to jest za jakiś dziwoląg?
If you are playing this tape, that means that not only have you been checking outside at the end of every shift, as you were instructed to do,
Nie słucham go tak szczerze, mam to gdzieś. Nie, a czy... O, dobra, czekajcie. Ło, boję się! Ale naprawdę.
document results.
Jezu, przestraszyłem się. Cześć.
Begin audio prompt in three, two, one.
No cicho, bo... Dobra. Aaaa! Naprawdę się przestraszyłem, widzowie.
Document results.
Naprawdę. To już nie są żarty.
Begin audio prompt in three, two, one.
Nie no, naprawdę, naprawdę nie, nie przestraszyłem. Dobra, to jest takie...
One.
Nie, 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 proszę nie wyskakuj! Dziękuję. Ty, bo ona się na mnie popatrzyła. Przysięgam. To, to, to nie żartuję.
It's a new day.
Nie no.
It's your time to shine. It's time to take your career into your own hands.
Ja nie mogę, no i teraz znowu będzie trwało to z jakieś pięćdziesiąt lat. I to jestem ja?
Future. A gamble that comes with a one hundred percent chance of success in some cases.
To, to... Przepraszam.
What are we talking about? To decorate, buy a stage, buy attractions and animatronics, and be aware that buying things on sale comes with a certain amount of risk.
O Boże, Freddy Fazbear, co oni ci zrobili? Ile to oglądam?
Aside from the daily risk of lawsuits, there's also the risk that something might be hiding inside whatever you just purchased, legally obligated to provide.
Szczerze, myślę, że jakąś godzinę już to minęła. Przysięgam, no ile ja to będę oglądał? Freddy Fazbear, or, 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 or.
Remember, you are now the face of the newly rebranded Freddy Fazbear's Pizza.
Or, or, or.
Wear that smile with pride and let's make some money.
Ta pizza, pizza najlepsza.
Fazbear Entertainment is not responsible for disappearance, death, or dismemberment.
Serio? Naprawdę dziękuję. Dobra, wiem, o co chodzi. Takim głupi nie jestem, nie oglądałem jakiś gameplay. Jakiś gameplay. Nie wiem, o co chodzi.
Let's see how much cash you had left over after purchasing your franchise package. Great, that should be more than enough.
Wow, dostałem sto złotych. Takich polskich.
Now let's get started. On your left are your product catalogs. You can unlock more expensive catalogs by simply purchasing items for your pizzeria.
Eee, kupuję scenę.
Use the arrows in the bottom right of the item window to browse the products for each catalog.
Kupię kaczki dla beki. I kupię jakiś...
When you're finished shopping, click the button labeled Blueprint Mode to place your items.
E, co to w ogóle jest? Ja chciałem takie prawdziwe, a nie takie fejkowe. No i co to jest?
You can switch back and forth between catalog mode and blueprint mode as often as you like before opening your doors to the public.
Czy nawet nie są animatroniki? No cicho bądź tam! Pewnie wy nie słyszycie tego. W tle jest jakiś gość, który mi coś mówi.
When you're ready to open your restaurant for business,
Nareszcie mogę się wychillować. sto. sto. Wow, naprawdę, wow. Naprawdę, ile dostałem tego, tych punktów. Nareszcie się uciszył. Cisza i spokój. A dalej. sto. pięćset! Dobra, jesteśmy bogaci, rozumiesz to? Jesteśmy boga-, bogaci. Ja już mieszkam normalnie na tego. Na Titaniku. Albo gdzieś tam, nie wiem. Nie, nie wiem. Pa, i sto złotych dostałem, rozumiesz to? Hmm, to... Jej. Kupię... Kupię... Hmm. Co by tu kupić? Dobra, kupię to. To coś. Dobra. Deal życia. Rozumiecie to? Deal życia. Eee, to. Dodatkowe sto złotych zarobione. Ale zarobiłem kasy. Hmm.
Ja nie mogę, znowu mogę tylko jednego. No, to jest jakiś żart. Odkurzacz, awansujecie. A ja idę zarabię i idę teraz grać w gry. <laughs> Hehe. No ja nie chcę stu! No ja chcę pięćset, zapytałem, że on jest stu. No! Możesz kurde! pięćset! Bogaty jestem! Czy to może być drugie pięćset? Chyba nie. Sto, stówka zarąbiana, rozumiesz to? Jesteśmy bogaci, a bo tak to się różni. No. Nie. Nie. Tak! Ale ja mam skilla, co to jest? Nie. Tak mało? Pana to i trafi się pięćset. Nieważne, nic nie powiedziałem. Hmm. Może jakieś nowe animatroniki kupię. Dobra, kupię. Hipopop, hipo. Kupię hipopotama. Ja nie mogę, jaki hipopotam. No nie! Hipopotam. Ej, no dobra. Inny... Jest, dobra, przepraszam, żeby teraz mi kolejny pięćset trafiło, no jednak się nie trafi. No. No i sto dostałem kolejne, a jeszcze mam trzy. Ja chciałem, żeby się ty trafi same pięćset. Nara. Jeszcze tu mi się, tu będzie pięćset. No, dobra, i ostatni tu pięćset. Dobra, ej, ale ja jestem dobry! sto. sto i tu pięćset, tu pięćset. Ajajaj. Ostatnia próba. Daj mi pięćset same. Hmm. Dobra, czyli wszystko przegrałem. Super. Dobra. Kupię jakąś grę. To czy to? Szczerze to kupuję. A jeszcze to była minigierka, ja pamiętam, bo chyba kiedyś to grałem. Dobra. Czy zrobić noc? Nie, opyla się chyba. A co to jest? Nie, nie X D. Mogę to... O ty.
I tak mnie nie stać. Safety straps? What? To sens to? Polish? Clean and Polish? Polska! A w sumie nie wiem, czy jak się pisze Polska, to czemu się odzywam w ogóle. A czy po angielsku nie wiem, jak się Polska pisze, nie? Nie to, że nie jestem Polakiem jak coś. Ja jestem w stu procentach Polakiem. Ale dobra. Hmm. Aha, super, osiem. O, dobra, kończę na tym odcinek już, proszę, naprawdę. Hipopotam, pożegnaj się. To, o, widzicie, macha do was. Pa, pa.